Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, okolice Rzepińskich Jezior. Dziś jeszcze wrócę do, troszkę do wczorajszego tematu, czyli jeszcze troszkę o tym, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Mówiłem wczoraj o tej średniej z pięciu, ale to jest dokładnie to, że z kim się zadajesz, takim się stajesz. Po prostu tak to wygląda. I jest to ogromnie ważne w naszym życiu, żebyśmy um, umieli, czy nauczyli się dobierać ludzi, e, którzy w efekcie mają bardzo duży wpływ na nas. Żebyśmy umieli ich wybierać, z drugiej strony, żebyśmy umieli zachować właściwą postawę. Dlatego, że nasza postawa jest ogromnie ważna, ponieważ jeżeli będzie niewłaściwa, to nigdy nie zatrzymamy przy sobie kogoś, kto jest hen gdzieś tam wysoko, kto mógłby nas wciągnąć. On po prostu nie będzie za bardzo chciał tej ręki wystawić do nas i, i, i próbować nas wciągnąć do siebie, ponieważ no nie wiem, będziemy jacyś buńczuczni, będziemy mieli ciągle wielkiego, będziemy ciągle sprawiali wrażenie kogoś, kto żadnej pomocy od nikogo nie potrzebuje, kto sobie sam poradzi i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy o tym, postawa jest bardzo ważna. Bardzo ważna, dlatego że ona ogromnie rzutuje na to, jakich ludzi mamy wokół siebie, jacy ludzie są w stanie się wokół nas zatrzymać. Oczywiście o to, żeby mieć tych pięciu wokół siebie takich, za którymi możemy podążać, którzy mogą w cudzysłowie wciągnąć nas do siebie, o to musimy się naprawdę mocno starać. Musimy się dobrze rozglądać. Musimy dobrze analizować to otoczenie wokół. Oczywiście ci ludzie będą się zmieniać, co pewien czas ktoś będzie odskakiwał z tego grona, ktoś kolejny będzie się włączał. E, oczywiście, że z tych pięciu ludzi jednym może być na przykład Eric Worre codziennie <laughs> słuchany, prawda? Czy, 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 czy Brian Tracy, jak ktoś lubi Briana i, i to jest dla niego wielka siła, więc codzienne czytanie książek jego i słuchanie, to już jest jedna z pięciu osób, prawda? Z kim spędzasz najwięcej czasu? Taki się będzie stawać. <laughs> Czy tak, taką się będzie stawać. Pamiętajmy o tym. Wracam dzisiaj do tego tematu, ponieważ no jest on krytycznie ważny. Jest krytycznie ważny. Krytycznie ważny. I wczoraj wiem, że już podkreślałem kilka razy to, że tą jego wagę, ale zdecydowałem dzisiaj w tym pięknym, śnieżnym, no nie poranku już, bo to już jest tak gdzieś chyba około dwunastej, dniu, <laughs> pięknym, chyba pierwszym takim u nas naprawdę zimowym. Mróz troszkę zelżał, ale pięknie śnieg pada. Ale chciałem o tym przypomnieć, ponieważ jest to ogromnie ważne. To, to z kim spędzamy najwięcej czasu, tak jak mówiłem wczoraj, to jaką postawę reprezentujemy, to na ile chcemy chłonąć, na ile chcemy wzrastać, na ile chcemy się uczyć, na ile jesteśmy otwarci i na ile jesteśmy gotowi dawać z siebie to, co najlepsze, na ile, i na ile jesteśmy gotowi być autentyczni, bo to jest bardzo ważne, bo czasami stajemy wobec ludzi, którzy gdzieś tam są wyżej i zaczynamy grać, zaczynamy udawać. Ja pamiętam moją postawę przez wiele lat w stosunku do André. André to bardzo wysoka półka. André Blanchard, mój sponsor, to półka ho, ho, ho. To gość, dzięki któremu <laughs> Gdzieś tam mogłem <laughs> zajść jakiś kawałeczek, stać się lepszym przez te, przez te minione lata. On był jednym z tych, którzy mnie wciągają do góry, ale to, to, to jest bardzo wysoka półka. I ja przez ileś lat na początku nie potrafiłem z nim zbudować prawdziwej przyjaźni, choć on robił wszystko, choć on był totalnie otwarty, ja ciągle zakładałem maskę, ciągle chciałem pokazać, jaki to jestem super i w ogóle, jaki to ja niezależny jestem, jak ja sobie poradzę i w ogóle. No i jak sobie przypomnę moją postawę, to po prostu nie chcę mi się nawet o tym myśleć. To było niedojrzałe, to było niepoważne. Myślałem, że, że tak właśnie ma być. Dopiero potem zrozumiałem, że jeżeli chcę wzrastać, muszę być autentyczny, prawdziwy, tak jak jestem. Muszę mówić prawdę, muszę w ten sposób postępować. Wtedy mam szansę wzrostu. Tylko wtedy. Z kim się zadajesz, takim się stajesz. Pamiętaj, bardzo ważne. <laughs> Pamiętaj o tej średniej z pięciu ludzi, z którymi najczęściej spędzasz czas, że to jest ogromnie ważne. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!